Witam wszystkich bardzo serdecznie na majowym czytaniu dla bliźniąt. I jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Moi drodzy, Wasze czytanie zaczynamy od karty równowagi. Mam nadzieję, że kamera pozwoli. Spójrzcie sobie, w jaki sposób ta karta jest zilustrowana. Mamy tutaj płomień, powiedzmy ognisko, tak? I mamy wodę, która spływa z tej czapli na ten ogień. Karta równowagi oczywiście mówi o tym, że jeżeli pewne energie zaczynają dominować, jest potrzeba, żeby je trochę ugasić. Ja mam wrażenie, że w tym miesiącu zostaniecie postawieni w sytuacji, albo po prostu znajdziecie się w sytuacji, w której będziecie musieli dokonać pewnych kroków, żeby taki ogień przygasić, nie mówię, że ugasić całkowicie, ale go stłumić. I to będzie tak jakby wasza odpowiedzialność. Być może u niektórych z Was tylko Wy jesteście w stanie to zrobić, a u niektórych z Was, patrząc na niechęć albo na lenistwo innych osób, po prostu zdecydujecie się dokonać tego kroku, ale to będzie się wiązało z pewnymi konsekwencjami dla Was, moi drodzy. Tak naprawdę patrząc na tą kartę, mam wrażenie, że ta karta oddaje całość energii tego czytania i tego, co nastąpi później. Po karcie równowagi mamy kartę sześciu mieczy i mamy kartę Asa Monet. Zanim porozmawiamy o sześciu mieczach, jak spojrzymy na tego Asa Monet, mamy tutaj tak jakby przekrój pnia drzewa i mamy tutaj właśnie ten środek, ten powiedzmy rdzeń, tak, tego drzewa. I z tym mi się bardzo kojarzy właśnie ten ogień, który pojawił się na karcie równowagi. Ten ogień może to być jakiś konflikt albo jakaś sytuacja, która wymyka się spod kontroli, gdzie wszystko po prostu zaczyna tracić swój kształt. I to, czego Wy tutaj dokonujecie przy pomocy energii tak jakby sześciu mieczy, czyli odpływania z burzliwych wód na spokojne, przyjmujecie tak jakby odpowiedzialność i podejmujecie kroki do tego, żeby z powrotem nadać kształt całej sytuacji na zasadzie załagodzenia konfliktu, czy po prostu przejęcia kontroli nad czymś, co po prostu w tym momencie jest w chaosie. Być może kiedyś takie nie było, ale teraz jest i teraz Wy tak jakby patrząc jeszcze na tą czaplę, Musicie poświęcić swój wysiłek, swój czas, swoją energię na to, żeby tak jakby ta sytuacja wróciła do porządku, tak jak mamy na tej karcie Asa Monet, czyli że to, co spowodowało ten ogień, tego tak jakby nie będziecie w stanie w 100% usunąć, ale jesteście w stanie przejąć nad tym kontrolę i w taki sposób to odizolować, tak jakby ten konflikt czy przyczynę konfliktu, żeby on już więcej nie przeszkadzał. Więc ogólnie rzecz biorąc, po prostu jesteście w tym momencie w takiej sytuacji, gdzie to Wy przejmujecie kontrolę i Waszym zadaniem jest poukładać wszystko tak, zażegnać konflikty, wpłynąć na sytuację w taki sposób, żeby ona nie była aż tak chaotyczna. Ale oczywiście to będzie się wiązało z konsekwencjami dla Was. Po asie monet mamy asa kielichów, kapłankę i mamy 9 mieczy. Teraz tak, as kielichów, oczywiście każda karta ma pozytywne i negatywne aspekty. Powiem Wam szczerze, że mając tą kapłankę tuż obok kielicha, kiedy ona patrzy, tak jakby ten tygrys patrzy na ten kielich, ja mam wrażenie, że tutaj tak jakby ten wasz kielich, czyli że tak jakby ta wasza moc, ta energia, cokolwiek musicie zużyć w celu tak jakby zapanowania nad tą sytuacją, spowoduje, że ten wasz kielich zostanie opróżniony. I teraz patrząc na energię kapłanki, tutaj bardziej chodzi tak jakby o tą warstwę emocjonalną. Próbuję znaleźć Wam jakieś porównanie do tej sytuacji. No po prostu chodzi o to, że zostaniecie tak jakbyście musieli upuścić sobie krwi do tego, żeby przejąć tą kontrolę, tak? Żeby tutaj wszystko poukładać. I to zupełnie tak jakby Was wycieńczy. <coughs> Przepraszam. Ale to jest coś, co dzieje się w środku w Was. To jesteście Wy, moi drodzy, i to spowoduje energię 9 mieczy. To jest tak jakby właśnie już ten moment, kiedy po walce jesteśmy po prostu wykończeni. Wy będziecie wykończeni emocjonalnie, ale to będzie coś, nad czym tak jakby po stoczeniu tak jakby tej walki, tak? Zdacie sobie sprawę z tego, jak wiele wysiłku musieliście włożyć w to. Tutaj mam wrażenie, że ta sytuacja ma też wpływ na inne osoby, dlatego Wam zależało na tym, żeby wkroczyć i żeby zadziałać. Ale tak jakby opróżnienie tego kielicha ma bardzo zły wpływ na Wasze samopoczucie.
I teraz tak, kolejne trzy karty wskazują nam, że po całej tej sytuacji, tutaj jeszcze przy tych 9 mieczach, to tak jakbyście musieli zrobić pewne rzeczy w celu przygaszenia tego ognia, tej zaognionej sytuacji, tak jakbyście byli zmuszeni zrobić pewne rzeczy albo wbrew sobie, albo wbrew innym osobom. Co tak jakby paradoksalnie może spowodować kolejną energię konfliktu, więc tutaj może nam się pojawiać albo konflikt wewnętrzny, albo konflikt z innymi osobami, ale tutaj tak jakby ta sytuacja, która się pojawia w pierwszych trzech kartach, patrząc tak jakby na hierarchię, ta sytuacja jest o wiele ważniejsza i tak jakby konsekwencje nieugaszenia tego płomienia, a raczej niestłumienia go, mogłyby być no, złe, tak? Dlatego właśnie Wy decydujecie się tutaj wkroczyć, ale dzieje się to pewnym kosztem, nie tylko kosztem Waszych emocji czy Waszych energii witalnych, ale też mam wrażenie, może chodzić o relacje z innymi osobami. Tak jakbyście musieli wybrać mniejsze zło i później macie wyrzuty sumienia, że tak jakby nie mogliście, że nie udało Wam się znaleźć innego sposobu, żeby tą sytuację opanować. Także sam fakt, że zużywacie swoją energię, żeby tutaj zadziałać, to nie jest jedyna rzecz, która ten kielich Wam opróżnia. Również wyrzuty sumienia spowodują, że pomimo tego, że Wam się uda tak jakby przejąć kontrolę nad tą sytuacją, ułożyć wszystko z powrotem tak, jak powinno być. Teraz koronawirus mi się kojarzy. Straciłam wątek. Okej, czyli że chodzi nie tylko o tą sytuację zewnętrzną, ale też później tak jakby konsekwencje wewnętrzne w Was, tak? Energia kapłanki pokazuje mi, że możecie mieć tendencję do tego, żeby o tym nie rozmawiać. Możecie mieć również ochotę, żeby być może założyć maskę i nie pokazać innym osobom, że macie te wyrzuty sumienia, tak? W związku z tym, czego tutaj będziecie dokonywać. Jest to coś, co mam wrażenie zostawi trwałe piętno na waszym sumieniu, ale tak jakby jeszcze, <coughs> przepraszam, patrząc na tego tygrysa tutaj, wiecie, tygrysy piękne zwierzęta, ale zabijają, tak? I wy w ten sposób możecie się czuć. To są po prostu prawa natury. To zwierzę, żeby przetrwać, ono musi zabić.
Więc żeby nie wiem ilu osobom się nie podobało, że pojawia nam się tutaj tak jakby ten aspekt zabijania, to jednak mimo wszystko jest to potrzebne do przetrwania i to jest to, co nam się pokazuje w tych kartach dla Was. Kolejne trzy karty. Mamy dwa kielichy, mamy 9 monet i mamy 10 monet. Dwa kielichy pokazują mi, żebyście nie trzymali tych emocji w sobie, tak jakby żebyście się nie zamykali w szczelnym pomieszczeniu ze swoimi wyrzutami sumienia, bo to oczywiście może doprowadzić do załamania nerwowego w niektórych przypadkach. Oczywiście to już by była opcja drastyczna, ale te dwa kielichy pokazują mi, żebyście szukali wsparcia emocjonalnego i mentalnego u innych osób. I teraz tak, jeżeli w tej sytuacji tutaj byliście zmuszeni do tego, żeby kogoś w jakiś sposób zranić, tutaj patrząc na Wasze energię, absolutnie nie jesteście na pozycji, w której po tak jakby przytłumieniu tego ognia moglibyście od razu z automatu podejść do osób, które mogą poczuć się pokrzywdzone i spróbować załagodzić sytuację. Ostatnie trzy karty pokazują mi, że po tym, co tutaj się zadzieje, już jak zaczynacie mieć te wyrzuty sumienia, żebyście szukali wsparcia najlepiej u osób neutralnych, które nie będą Was krytykować za to, co zrobiliście. Dlatego, że Waszym priorytetem po tym wszystkim jest odbudowanie własnych energii. To, co tutaj straciliście, tak jak z tej czapli spływa woda, to tak jakby, że ta czapla traci tą swoją wodę, tak? Możemy to w ten sposób opisać. Musicie teraz z powrotem napełnić ten swój kielich. Nie zrobicie tego, jeżeli będziecie non-stop zaangażowani w tą sytuację, tak? Czyli że nawet i tutaj po odzyskaniu tej kontroli, jeżeli nadal będziecie aktywnie działali z osobami, które były zaangażowane w tą sytuację, dlatego że już nie macie w ogóle z czego czerpać energii, tak? Więc po tym wszystkim waszym priorytetem jest odbudowanie tych energii. Mamy 9 monet i mamy 10 monet, czyli że mamy progresję, tak? Z 9 robimy 10. 9 monet to jesteście wy sami. I tutaj jest zajmowanie się sobą po to, żeby tę energię odbudować. I jak już one zostaną odbudowane, to dopiero będzie wtedy czas, żeby spróbować w jakiś sposób, jeżeli się da, załagodzić skutki tego waszego działania, które było niezbędne.
I wsparcie znajdziecie u osób neutralnych do całej tej sytuacji. I nie, tak jakby nie odrzucajcie tego wsparcia i też nie siedźcie z założonymi rękoma, tylko tak, może być tak, że u niektórych z Was faktycznie ktoś neutralny, kto dowie się o całej sytuacji, wyciągnie do Was pomocną dłoń i będzie Was wspierać, ale jeżeli nie, tak jakby, jeżeli nikt nie zauważa albo jeżeli nikt nie wyciąga do Was pomocnej dłoni, to Wy tak jakby aktywnie będziecie musieli spróbować sami znaleźć taką osobę. Słuchajcie, to niekoniecznie musi być ktoś, kogo znacie. Równie dobrze możecie spróbować zadzwonić czy na jakąś infolinię, tak? Jakieś porady psychologiczne, cokolwiek. Oczywiście, wiadomo, u każdego ta sytuacja może dotyczyć czegoś innego. Ale chodzi o to, żebyście nie tkwili i nie kisili się w tej energii dziewięciu mieczy, w tej energii wyrzutów sumienia, bo ta decyzja, jakiej dokonaliście tutaj, ona była prawidłowa. Jak wcześniej wspominałam, wybraliście po prostu mniejsze zło. Jakbyście nie dokonali tego wysiłku, jakbyście nie dokonali tej decyzji, ten ogień by się tak rozbujał, że później już nikt nie byłby w stanie nad tym zapanować. Więc poświęciliście siebie. Być może poświęciliście relacje między wami a innymi osobami po to, żeby zadbać o to, że ten ogień jest kontrolowany. I po tym wszystkim tak jakby nie będziecie w stanie sami odbudować swoich energii, będzie potrzebne po prostu wsparcie. Może ono przyjść w różnych formach, a jeżeli nie przychodzi, to aktywnie szukajcie tego wsparcia, bo tutaj jest właśnie ten element, kiedy będzie potrzeba odbudowania tego, co zostało stracone. Może nie tyle stracone, tego, co zostało zużyte w szczytnym celu. Nie zawsze da się załatwić sprawy w taki sposób, żeby wszyscy byli zadowoleni i żeby nikt nie ucierpiał. Ale tutaj karty mi pokazują, że po prostu Wy wybraliście najlepsze wyjście. Wbrew tym konsekwencjom. Nie obyło się bez ofiar. Wyrzuty sumienia to są Wasze wyrzuty sumienia, z którymi Wy będziecie musieli sobie poradzić przy wsparciu od innych osób. I sobie na pewno poradzicie, tylko tak jakby najważniejsze jest to, że jak tutaj skupiliście się na tej sytuacji, po to, żeby chronić inne osoby, po to, żeby sytuacja nie wymknęła się spod kontroli zupełnie, tak tutaj w 100% musicie skupić się na sobie.
Tak naprawdę to by było na tyle, jeżeli chodzi o główne energie tego miesiąca dla Was. Będzie jeszcze część rozszerzona, w której zajrzymy sobie do Waszej podświadomości. To będą te trzy karty. Będą jeszcze trzy karty z Tarota Kruczego. Tutaj pojawią nam się ostrzeżenia dla Was odnośnie tego, co się dzieje w głównej części czytania. Będą jeszcze karty z talii wyroczni. Tutaj będą też wiadomości ze świata fauny. Jeżeli macie ochotę zobaczyć część rozszerzoną, to zapraszam, link podaję poniżej, a jeżeli nie, to pięknie Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, no i oczywiście zapraszam Was na następne czytania.